Cześć, Aleksandra Wtoczak, wraz ze mną Robert Pasut, witam.
Siema, siema widzowie. Zadowoleni, k***a, że przegrał. Cieszcie się, to wrócę silniejszy, chury.
Ja się zastanawiałam, kto ci doradził, żeby wziąć taką walkę.
E, moje jaja.
Okej, okej.
No co, no, co, no.
Ale spodziewałeś się, że...
Jezu, ludzie, to są freak fighty, no Boże, no i co, no. To nie chodzi o to, żeby wygrywać, nabijać sobie rekord, tylko żeby się działo. A działo się, działo się. Były bomby, były bomby. Były kopy, były kopy.
Chuja słuchałeś.
Słuchałem, chuj, będzie...
Chuja słuchałeś i chuja zrobiłeś.
Rogoziński następny.
No, to już kolejka czeka.
Szyszka
A, naprawdę, a nie zauważyłem.
O, jak, jak trener. Trener wkurzył.
Rogoziński, naprawdę. Ty wracaj na matę lepiej, a nie denerwujesz się. Z tobą bym sobie poradził.
Ojej, ojej. To może ja tak stanę.
Idź se, zrób sobie z nim rundkę w stójce.
z kim?
Niech ci dwa kolana. To pogadamy sobie.
Tazi?
No, idź sobie.
Kurczę, ale wiesz, że się mnie zdziwił ten sweep bardziej w parterze, naprawdę.
Niech ci wsadzi dwa kolana tak. Ładnie, co? Ale wysmarowany był, wysmarowany był.
I to kontrola pleców, spoko. Wysmarowany był.
No oczywiście. No przecież go wycierali przed wejściem.
Spoko. Serio był?
No wy, wy, wycierali go przed wejściem przecież do oktagonu. Dlaczego tak długo wchodził? No ja tego nie wymyślam, no.
Zobacz, tu jest jego puchar. Może chcesz ukraść.
Nie, ja sobie taki wygram.
Kiedy wygrasz?
Następną walkę sobie wygram.
Ale już nie będziesz brał chyba takiego, co trenuje osiem lat.
Raczej nie.
Ale za co najbardziej szanujesz ogólnie Kamila za tą walkę?
Za walkę? Za luz. To był pierwszy przeciwnik, który się uśmiechał między rundami, ja też się śmiałem. A przy tym mocno. W sensie dobrze, że ma mental taki, że szedł i tak. He, he, he. To było spoko, ja lubię takich debili.
No i wy tak naprawdę, gdyby nie walka, to byście byli najlepszymi przyjaciółmi, mi się wydaje.
Być, być może, no, no nie no, taki... No mówię, ten i za to, że do samego końca, nie, że nie kalkulował, że o, wygram sobie na punkty, tylko chciał mnie skończyć.
Mhm.
No a ja nie dałem się, no i tyle.
No przy tym duszeniu ja byłam w szoku, że ty tam dałeś sobie radę.
Nie, to easy było.
Czyli nie zapiął się zbyt dobrze.
Brodę wsadziłem.
Albo masz mocną głowę. Głowę znaczy. E, no dobra, a powiedz mi, e, Robert, bo e, właśnie z Tazem rozmawiałam wcześniej o tym, że wy macie takie podobieństwo, nie wiem, czy też to za-, zauważyłeś, że on nagrywa na Kiku z chłopakami, a ty nagrywasz z dziewczynami.
Nie, on też dupeczkami nagrywa, tylko ja mam ładniejsze.
<laughs> Może połączycie siły i razem będziecie nagrywać.
Może coś nagramy, bo przydałoby się, bo ja potrzebuję tej widowni kikowej, bo jestem nowy tam, nie?
No ale już nie masz banu.
Nie, bana nie mam, miałem dwadzieścia cztery godziny tylko.
Powiedz, kto najbardziej ci dzisiaj kibicował?
Mm, e, nie wiem kto, dziewczynki moje, no.
Miałem osiem dziewczynek, wydałem na nie takie siano, dobrze, że ten Prime płaci. Mo, osiem dziewczyn, osiem dziewczyn hoty pokoje, osiem dziewczyn e, bilety, osiem dziewczyn pociąg. W dwie strony, kurwa. To ja biję się po to, żeby one...
No ale zobacz, jakie są on wspaniałe. Trzymają ci puchar.
Przepiękne są.
Trzymają ci puchar, przynoszą ci picie. No, no właśnie, więc jak możesz.
Kocham je wszystkie.
Przybijcie sobie piątkę z Kamilem.
Przybijaliśmy już, przecież mu gratulowałem.
Mówię ci, możesz zabrać. Zabierz, zabierz, nie będzie widział.
Nie będę udawał, że go nie lubię dalej, bo mi się nie chce, no.
No lubicie się po prostu, taka jest prawda.
No spoko jest, no jakby taki...
Nie ma co robić dymów na siłę pod, pod wiesz, pod wyświetlenie.
Walka sprzedana, walka przegrana, ale zrobiona i chuj.
Kamil?
Bierz puchar.
A mój puchar.
Tak.
Chciałbyś? Ale nie. <laughs> I tak, gratulacje, że kurwa...
Daj, daj.
Gratulacje, że tą walkę kurwa wziąłeś, bo ciężko będzie, gdyby ktoś jeszcze tą walkę jakoś ze mną wziął.
A kogo, kogo bierzesz teraz? Może wyzwij kogoś, kurwa.
Na razie tego ciosa chciałem, ale to kurwa będzie gorsze, no gorsze od ciebie jest. Bez urazy.
Weź wyzwij kogoś teraz. Kogo on powinien mieć?
Kurwa, każdy mi, każdy mi gada z tym Tyborim, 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 twój kolega z tego.
No ale z Piotrkiem czy z Pawłem?
W ogóle chciałbym tego, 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 na początku bym chciał tego słabszego.
No to ciężko już.
Który jest słabszy?
Nie, już teraz to już są tak samo. Ale mógłby z Piotrkiem Tyburskim zawalczyć, to było spoko.
No to byłaby bo mocno, mocno byłaby bitka, każdy tego chce. Nie wiem, jeszcze musiamy trochę potrenować, ale, ale bardziej w K jeden bym wolał ogólnie. No w K jeden bym wolał, ale chyba Tybory też woli K jeden.
Tak, nie, oni tam we wszystkim. No to jest dobry.
Ale, ale, ale mogę być mi się wszystko potem.
Właśnie, pomści! Tyburski, bierz go, pomści, pomścisz mnie, kurwa.
Gratulacje.
Dziękuję.
Kurwa, kibicowałeś mu.
Tak.
<laughs>
Ale tak, ale bo...
Bo się do ciebie przyjebałem na programie.
Nie, bo jest z jednego klubu.
A rozumiem, dobra.
Dobrze, tutaj <laughs> widzę, że wszyscy, wszyscy nagle są. Dobra, e, Kamil, chcesz pogratulować za coś Robertowi?
No, że tą walkę przyjął, no Magicale we dwójkę się bali do mnie wyjść. On sam wyszedł, chociaż wyszedł, więc gratulacje, że się odważył.
No po prostu jestem głupi i nie sprawdziłem tego.
Ogólnie, no zgubi, no nie ten level jeszcze, Robert, ale w szacunek, że wyszedłeś i w ogóle się nie padłeś po tych na wątrobę. Ale miałeś szczęście, że nie było kola na głowę. Byłoby kola na głowę, trzy, dwa razy, trzy razy cię miałem.
Ja powiem tak.
Byłoby K O, byłoby K O.
Ja, dobrze, że go w jaja kopnąłem niechcący, bo złapałem oddech.
No wiem, że nie chcą, ale było. No.
No to nie było specjalnie.
<laughs> Ale to... Nie, nie no, gdzie kurwa w jaja specjalnie?
Masz, ale masz szczęście, że nie było kola na głowę.
Jak jakaś... Wiem, wiem.
Byłoby, byłoby K O, byłoby K O.
E, tam, tak samo ja bym zrobił. Nie ma co gadać, zostawmy już te zasady.
Dobrze, dziękuję ci bardzo, Robert.
Dzięki, Ola! Dzięki.
Dzięki. Dobrze, Kamilu, zapraszam cię z pucharem, pokaż wszystkim.
Tak?
Już tutaj chciałam, poka- chciałam Robertowi go wręczyć, ale nie chciał.
Ciężki ten puchar. O, chyba się trochę zdenerwował. Ale nie, no fajnie, że wziął tą walkę chociaż. Była między nami zła krew, ale chociaż podjął tą podjął rękawicę, więc tak trzeba mu dać szacunek, że podjął rękawicę.
No, no, właśnie.
Słuchaj, gdyby, e, gdyby tak naprawdę nie to, że wy mi- wy mieliście walkę, to moim zdaniem e, wy byście byli najlepszymi przyjaciółmi.
No nie mówmy, że psi-, nie mówmy, że przyjaciel, przyjaciel to jest zbyt mocne słowo.
Jest potencjał. Ale no kolegami.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wkurwił mnie dużo razy, dużo było złych słów, ale no szacunek, że tą walkę, walkę przyjął w ogóle. Że się odważył i wyszedł do mnie. Nie wiedział, na to, na co się pisze ogólnie. Nie ten level jeszcze.
Właśnie też się zastanawiałam, pytałam o to Roberta, jak on w ogóle kto mu powiedział, żeby z tobą za- zgodzić się walczyć, skoro ty osiem lat trenowałeś K jeden. Po prostu
No K, no K jeden, no to jest M M A jednak, więc wiesz, jakby ja jestem stójkowiczem. Jakbym mnie obalił, to bym mógł mnie, wiesz, w jakimś parterze skończyć. Jakby ja zrobiłem pięć treningów M M A tylko w życiu moim. Więc ja nigdy w M M A się nie biłem jakby, więc miał szansę tam jakieś. Jest silnym chłopem. Jakbym jakoś głupio obalił, albo ja bym jakiś głupi błąd, błąd, błąd popełnił, to może bym jakoś tam, wiesz, w parterze skończył, ale no ja się nie dałem. Walka toczy się w stójce, zaczyna się w stójce, no i skończyła się w stójce.
za co masz największy taki respekt do Roberta, oprócz tego, że tą walkę podjął, jeżeli chodzi o samą, sam przebieg walki, coś cię zabolało, nie wiem, i był jakiś mocny cios, czy totalnie nic?
No, ani razu mnie nie trafił, no niestety nie. Ani razu mnie nie trafił. Większą krzywdę mi zrobił ten puchar, bo się skaleczyłem tym pucharem i sobie palec rozciąłem i zaczęła mi krew tryskać. A on mnie ani razu nie trafił, ja zatrzymałem dystans. No nie ten level, za szybki byłem dla niego, zbyt dużo uników. Mało, jeszcze, jeszcze trochę, trochę pracy, pracy przed nim, nie ten level.
No, albo inni przeciwnicy dla niego. A teraz co z tobą, jacy przeciwnicy, bo mówisz o Adrianie Ciosie i dlaczego?
No bo wyjechał partyzanta z Natana Marconia, na konferencji nie robi się takich akcji w ogóle, mówi tam liścia. Na wywiadzie coś się do mnie spultał, ja mu liścia, on mi oddał, ja mu tego nie wybaczę. Aczkolwiek no to jest frajer, więc nie wiem, Pasut jest silniejszy od niego, wyższy i silniejszy, więc jakbym ja miałbym się z nim bić, to chyba jedną ręką, bo to jest cioła, więc raczej tej walki tak ze mną nie, we, nie, we, nie, nie weźmie. Wolałbym walki bardziej jakieś ambitne niż jakiś cios, ale no jak będzie chciał się ze mną bić, mogę go tylko lewą ręką.
Mi się wydaje, że będzie nowa gwiazda Freak Fightów z ciebie.
Tak? Takie mocne słowa mówisz? No zobaczymy, kto będzie brał się ze mną walki ogólnie. No ale mi się wydaje, że odnajdę się w tym świecie. Podoba mi się to.
Widzowie, piszcie, czy mam rację.
Podoba mi się to. No, mi się wydaje, no lubię, lubię te konferencje, dla mnie są śmieszne ogólnie, ta cała zadyma. Lubię też walczyć, więc raczej mi się, raczej się tu odna-, odnajdę.
Pozytywny świr, a dodatkowo jeszcze potrafi się bić.
Słucham?
Pozytywny świr i dodatkowo potrafi się bić.
Tak, no to połączenie idealne chyba, mi się wydaje.
Dokładnie. Gratuluję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dzięki.